Siemanko, cześć, witajcie z tej strony DeLLteK, a to jest kolejny odcinek z PrzygTecha. Jak widzicie, te statystyki to po prostu to jest dramat, nie da się inaczej oprócz tego. A miałbym już, dziś to miałbym już w sumie setny level, gdyby nie pewne rzeczy. Przed chwilą posadziłem sobie kwiatki, kwiatki, sadzonki, a nie kwiatki. I będę chciał dziś dokończyć to, co chciałem dokończyć na streamie. Niestety streama wysypało z powodu internetu. Nie wiem czemu, ale zanim powrócił, stream zdążył się przerwać. Yy... Mamy tu, jak wiecie, surowce. Tylko problem jest taki, że brakuje nam diamentów i po prostu no nie zdołam tego zrobić. To jest syf. Więc odłożę sobie to wszystko tu, ponieważ coś majstrowałem z Buildcraftem. Mhm. Z Buildcraftem. Yy, myślę, żeby... Nie no, muszę coś zjeść, bo ja nie będę pełznął. Bida. A, a to bym chciał w sumie mieć tu, bo tak to być nie może. Yy, dobra, czekajcie, bo ja w sumie miałem jakieś jedzenie tu. Tak, jedzenie cegły. Będę wpierdalał cegłę. Tak, to jest, to jest właśnie to, co chcę zrobić. Nie, to nie jest to, co chcę zrobić. Idziemy zabić... Krów to ja mam za mało. Ale trochę kurczaków. W sumie kurczaków to ja mam dużo, ale po prostu nie mam przepieczone tego jedzenia całego, którego, które oni tu mi dali. Dlatego będzie trzeba przepiec to wszystko, ale nie wszystko. To sobie weź. To weźmy sobie po prostu to. Tak półtora staka. Jajka tu. I jak na razie sobie zjem tak trochę. I to sobie włożymy tu do przepalenia. Okej. Dobra, robi się. Będzie za chwilę. Dobra. Już mamy trochę. Jeszcze chwileczkę.
O, mamy. Yy, przejdźmy więc do tego, czyli musimy nawiązać kilof i iść szukać dia- diamentów. Pokażę wam, jak się szuka diamentów, bo większość osób pewnie nie wie, jak szukać diamentów. A tyś się tu nie zgubił? On się tu zgubił, ja wam mówię. Właśnie, czy ja mam coś w tym plecaku? Nie mam nic. Aha, i świat jest totalnie wyzerowany. Tu jest moja kopalnia, ale nie, nie. My zrobimy sobie taką dedykowaną kopalnię. Tym kilofem, o. Nie wziąłem pochodni. A nie, wziąłem pochodni. Ślepy jestem i głupi jednocześnie. Yy... Dobra. A. Pyk, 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 pyk. No nie. Tylko tak kopać z umiarem i roz... O właśnie, tu jest Ghost Block, dlatego jednak nie będę nawalał. Lepiej już poczekać i się wykopie to normalnie, a jeżeli szybko, no to gówno z tego wyjdzie. Zrobimy sobie do poziomu Dobra, tu jest Y. Ślepy byłem. Off. Fuck. Pyk, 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 pyk. Nie mogę za mocno, bo uwierzcie mi, to szarżuje. I tu jest dziura. Mhm. Taka, taka dosyć spora ta dziura. Tu nie ma nic ciekawego. Emanite. Mam ten Golozys i kurde, zmienia mi to całkowicie wygląd tych rud. Po części niektóre mi się podobają, a po części niektóre nie. O fuck. No będzie nam przeszkadzać to dosyć. Okej.
Co to jest? Mossy dirt. Mhm. Fajnie. Żebym wykopał za dużo. dwudziesty dziewiąty poziom. Jeszcze nie. Ja tych diamondsów to ja nigdy nie miałem za dużo. Kwarc. W sumie zanim ja te pochodnie bym postawiał, to, to tym kilofem szybciej zniszczę ten gravel. A jeżeli cokolwiek innego zrobię. Dobra. Żeby nam tu nic nie spadło na głowę. Myk, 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 myk. Off. No i był ghost block, już za szybko. siedemnasty. Ja bym zszedł na dwunasty albo jedenasty. Trzynasty. Sinbar. A to jest redstone. Dziesiąty. To jest jedenasty. No i kopiemy w jedną stronę, czyli albo w te, albo w te. Ja będę robił taki tunel. Oj, trochę będą lagi, ale ja wiem, co zrobimy. I zjedz coś. W sumie jeszcze zjedz, bo to będzie za mało. O nie. No w sumie dobra, to może coś będzie. Dirt, dirt, stone. Patrzę tu na bok. Nie, tu nic nie ma. Śmiesznie by było, jakbym wpadł, a ja zbroi jakiejś poważnej nie mam. I kolejne jezioro. Beryl. Czy to nie są diamenty? A może i są.
Nie. <laughs> To jest to. O nie, to nie jest... To nie są diamenty. A ja mam tu diamenty inaczej, one się całkiem inaczej nazywają. Więc nie będzie drut diamentów. Na mojej paczce to całkiem inaczej wygląda. Dziura. Oho, ho. Ma destabilizowane gówno. Nie. Tu mamy dziurę. Nie lubię takich dziur w trakcie kopania. Tak nagle. E, może nam się te emeraldy do czegoś przydadzą. Galena. To był silikon, nie? Nie wiem. Chyba tak. Pyk, pyk, pyk. Więcej pochodni. Ja się tepnę oczywiście. Jak mi się skończy energia w kilofie. Jak na razie robię takie coś, taki ogromny tunel. A potem będę kopał na boki. Dobra. Przy okazji pójdziemy po pochodnie, które mam tu. Nie mam ich tam. Dobra. Będę miał pochodnie. To można sobie odłożyć. Tego derta tam mam trochę, trochę. Ale kobla też się zebrało. Kobla sobie odłożymy. Naładujemy. O tak, przytopiło się jedzonko. No i co? I kopiemy dalej, musimy coś znaleźć. Naładowane. Więc mamy kolejne mięsko. Tu mam jeszcze jakiś chleb, ale to tam na później. Y, jakiś węgiel, jakikolwiek węgiel. Się wydaje, że ja miałem jakiś węgiel. Miałem, ale nie mam. Bo węgiel to tu szedł i to dosyć mocno. Teleportujemy się tu.
Robimy takie coś. A potem będę kopał na boki. Ale pójdziemy sobie teraz tu. I w tę stronę pokopiemy. Wszystko tylko nie dziury obok siebie. Na dole znaczy. Kwarc. Mamy węgiel. Fajnym dosyć szybko kopiemy. Ale przydałby się magnes. Można sobie powyłączać, to jest zbędne. Wykopki. Myk. Tu mamy. Ok. Myk. Myk. Co to jest? A, wiem co to jest za dziura. Wiem co to jest za dziura. Myk. Myk. Tu. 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 Jak, jak one się nazywały ta ruda, bo teraz już nie pamiętam. Więc dosłownie wykopuję wszystko, nie? Jakoś dziwacznie. Nikaleta chyba? Nie wiem. O panie. <laughs> Się dziura zrobiła. Po czym? Węgiel? Galena.
Nie, to jest jakieś dzi-, dziwacz-, dziwactwo. Nic o diamenty. Bauxite to to nie był, to już wiem na pewno. Synabary. Ajajaj. Myk, myk. Bauxite. Limonite. Muszę patrzeć na rudy, bo ja tych diamentów nie będę wiedział, jak się nazywają. Chyba że wyłączę to w modzie, żeby y, napis był po polsku. <laughs> Nie ma polskiego. Co ja gadam. I kopiemy na boki. A jeszcze tu trochę. Dobra. Kwarc. To pójdę, wezmę. A to ja nawet nie muszę klikać żadnego shifta. Fajnie, wykupuję automat. Nic. Gold. Tibo golda mamy. A golda nie miałem. Wydawało mi się, jakbym diamenty wykopał. Jeszcze jakieś. Nie. A, i mogę sobie to wziąć. Bo mam magnes. Mogę wykopać. I kurde sobie przyciągnę. A go mogę nawet do prawej wziąć. Dobra, nie ma. Za daleko.
A, i nie mogę se... Nie, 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 nie. Wszystko oprócz kobla. To być blacklist. Czyli jak wrzucimy kobla, to on go nie przyciągnie. Ok. Nie, nie, nie. Tak. O! Zapomniało się ustawić, że... No tak, zmieniało mi się. O ja cię pierdź. Jaka dziura. Jaka dziura. Mhm. No, tak. Źle by było, jakbym czegoś nie zepsuł. Dobra, tu zakleimy, tam zakleimy, nic nie będzie. <laughs> Idziemy dalej. Mm. Co tam jest? Bo ja tu nic nie widzę. Ciemno. Lapis lazuli. Przydałaby się czapka na głowie z... Właśnie, plecak z Night Vision. Miałem plecak z Night Vision i patrz, nie mam go. Ale tego to już nie, nie weźmie tym, tym. Weźmie, tylko głupi jestem i tego sobie nie włączyłem. Co to jest? A to jest złoto. Ustawiłem sobie na fast. Quartz bierzemy. Dobra. Redstone też wezmę. No bo tu się miejsca, miejsce się kończy. A jak miejsce się kończy, to chyba nic nie bierze. Kurde, będę musiał się wrócić.
Dobra, <laughs> już nic nie złapię. Chyba że łapało, to szczęście miałem. Dobra, musimy więcej zjeść. O. Uranium. Wód. Czyżby struktura? No, to będzie na miniaturkę. <laughs> Ładnie to wygląda. Hmm. Wykopać to będzie trzeba. No te kryształy, właśnie. Kryształy się przydadzą, bo ja ich nie mam. Tylko przeważnie miałem takie wysepki, ale to były wysepki bez lawy. Wszędzie wokół. Węgiel. O tak. Co to jest? A, to nie jest nic ciekawego. No dobra, jesteśmy tu, to złapię to. Myk, cyk, pyk. Ale to powoli znika, albo w ogóle nie znika. Chyba się zbugowało. No, fajny mod. I... Ciemno jak w dupie. Ja tu nic nie widzę. Jak się to daje? Kasitere? Nie, to nie są diamondsy. To nie jest to, widzowie. Fajny jest ten magnes. Będę go wszędzie nosił. A fajnie się cokolwiek kopie tym. Automatycznie wykopuje, przyciąga. Nie trzeba się wkopywać w dziurę. Do drugiej rączki, myk, cyk, pyk. Chyba jakiś enderman chodzi.
O tak. Coś tu... Nie, to jest za wysoko jesteśmy. Tu się diamenty nie zrespią. Ale ile mamy tego? Uranium. Będzie można... Wiecie o czym myślę, nie? Wiecie do czego służy uranium. Chyba że nie wiecie. To źle jak nie wiecie. To bardzo źle jak nie wiecie do czego służy uranium. Raczej wiecie. Uczyliście się pewnie na przyrodzie czy tam chemii. Albo fizyce. Pyk, pyk. <clears throat> Tak więc wykopmy to. I mamy Red Crystal. To się przyda do Actuality Additions. Czy jak to się tam zwie. I redstone poszedł do pieca. Patrzcie, można to wykopać i szybko przyciągnąć. Nie. <laughs> To trzeba na klocek. Platinium. Tego to ja tu nigdzie nie widziałem. Galena. Galena.
Okej. Wszędzie tu jest lawa. Dobra, pyk. Pyk. To jest zwykłe. O nie. Znowu. Znowu byłby prank bro. W sumie ja bym tu skończył ten odcinek. Fajne miejsce. Może się do czegoś przyda. Zostawię je, nie będę tego nigdzie wykopywał. E, Może zrobimy coś pożytecznego z tego. Mamy trochę diamentów. W sumie zobaczmy sobie, ile tego mamy. No, trochę tego mamy. Sulfuru dużo, węgla. Takie śmieci mogę wyrzucić, bo tego to już mam naprawdę po dziurki w nosie. Abym wrzucił jeszcze to, co w prawej ręce. <laughs> Nie róbcie tak nigdy, bo coś się zepsuje i tyle z tego wyjdzie. Eee, węgiel mam na pochodnie. Off. <laughs> Trochę dużo tego. Mm. Pyk. No i to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Kurde, z takim gigantycznym magnesem to ja fajnie wyglądam. No, to by było tyle w tym odcinku. Do zobaczenia do kolejnego. Na razie, bios. Trochę za długi ten odcinek, ale obejrzycie. Nudziliście się, to pewnie obejrzycie. <laughs> Pa, pa.